Battlefield trzy, misja druga, podejście czternaste.
<laughs> Do czternastu razy sztuka.
Nie. <laughs> Tak. Lecimy bardzo ładnie, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Jak rasowy helikopter lecę.
Helikopter.
Tak. Ale chyba się nauczę wreszcie latać na helikopterze. Może w grze nie będę się bał. To znaczy w multi. Tak, pewnie opanuję, taki szczęśliwy, wejdę na multi, odpalę helikoptera i dead.
Tak.
No, powolutku, grzecznie. Ja nie wiem, czy to jest coś ciekawego.
No dobra, drużyny są.
Mamy na dole, pod nami.
Dobra, jeden rozwalony. Drugi, drugiego nie mogę dosięgnąć.
Teraz.
Rozwalony, dziękuję.
Proszę.
Teraz wcale nie taka prosta rzecz.
Czemu do tyłu lecimy? O. Dobra. Podlatuję tam. Dobra.
Dobra. Póki co nie widzę wrogów.
E, budynki.
Widzę.
Budynki pewnie.
<laughs> Ale fajnie się zapadło.
Mm.
Nie jest łatwo.
Ja nic nie widzę, wiesz?
Używaj tych swoich rakiet tam. Spacji.
Ale ja nic nie widzę, więc ja nie będę używał.
Czekaj, są moi. Zniszczyłem samochody, żeby nie uciekli.
Mogę odpalić parę rakiet. O.
Mam dziesięć zostało mi tylko, więc nie będę używał za bardzo.
Nie no, one ci się przeładowują.
Ej, tutaj! Ej!
Spoko, to wszystko jest pod kontrolą.
R P G-ka. No. Dobra.
We mnie wątpisz?
Na brzegu rzeki.
We mnie wątpisz?
Tak. Bo ja nic nie widzę, wiesz? Mogę tylko robić za pana dobrego helikoptera.
Dobra.
Czym ja namierzam?
Ty nie namierzasz.
E, to tak trochę do bani.
Póki co nikogo nie widzę.
Dobra, trzeba wyrównać.
Widzę.
Pull up, pull up. Obrócimy.
Hmm. O.
Widzisz gdzieś?
Widzę wych... Ole, poleciał. Ty, facet poleciał jak w tym. Grałeś we Flatouta kiedyś?
Co?
Grałeś we Flatouta kiedyś?
No.
Jak tam walnąłeś w coś, to facet wylatywał za szybę tak śmiesznie.
No, no, mogło być.
No to tu jest podobnie. Jak w nich strzelam, to oni się <laughs> lecą na kilkanaście metrów.
O. Lol.
Dobra. Nikogo nie widzę.
Zaraz będą w mieście.
Widzę. Dorwało.
Mm.
Ej, ej, panie, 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 panie.
Tak, pomyliło mi się tro troszkę.
Co te drużyny robią? No one mogłyby mi pomóc.
One stoją, bo nie zabijesz wszystkich pewnie.
A mogłyby zacząć... To jest. Nie tak...
Strzelają do nas.
No, wiesz, są z tyłu, to ja nie umiem strzelać do tych.
No, no to mów. Jesteś, wiesz, takim... Teraz.
No póki co nie widzę wrogów. Że tak ci powiem.
Hmm, szkoda.
O. Dobra.
O, dobra. Obracam.
A tu drugi pocisk.
Mm.
Czekaj, panie, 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 bo tak się nie da. Jak się strzela z tej broni?
Strzelaj. Yy, dwójką musisz celować. Przytrzymaj.
Dobra, rozwaliłem.
No.
Ale nie mogę.
Musisz zmienić broń na chwilę.
Nie mogę go namierzyć. Jest z tyłu. O, dobra.
Dobra.
Dobra. Poszło.
Jeszcze jedno.
Przeładowuję.
Trafiłem nawet.
Ej, mam zero pocisków.
Dobra. Tak, tak, musisz przeładowywać jak są trzy, a nie strzelamy w nikogo.
Dobra, zmieniłem na normalną broń.
No. A tamta ją, nie wiem, ona się dłużej ładuje, wiesz? Ta laserowa. Dobra, mamy przeciwnika. Dwóch. Zabijaj.
Dobra, er pe gów już nie ma.
O, ładnie mi idzie. Dobra, we wszystkich. Co ty tam wiesz? We wszystkich. Like a boss. Bo mi się mylą strzałki ze sterowaniem, wiesz?
A nie, to nasi.
<laughs>
Trochę w naszych postrzelałem przez chwilę.
Dobra. No i idźcie już wreszcie do tej budy tam. Dobra. Dobra. Strzelaj.
Czekaj. To muszę zmienić broń. No. Kurwa.
Mogę ci pomóc trochę.
Nie umiem tym strzelać.
No przyceluj!
Ale mam zero pocisków.
No musisz czekać.
O, jeden, dobra.
Bo to nie jest tak łatwo.
Przeładuj, przeładuj.
Dobra, zawracam.
Dobra. Ej, bardzo wolno przeładowuję.
Oberwałem.
Cały czas, o, dopiero teraz mam jeden pocisk. Dobra, strzelony. Zniszczone, został tylko B M P.
No.
Tylko czekam, aż mi się przeładuje, nie?
Dobra.
I co?
Dobra.
Trafił? Kurwa.
No czasem nie trafia. Sorry, zawracałem, może to dlatego. O nie! Nie, nie, nie! Jeny, za daleko lekko byłem tylko. No. Dobra. Tam jakiś ludzik będzie w ogóle teraz, nie?
Dobra, i teraz wejdę do tego budynku.
Tak, i pojawią się trzy obiekty. Tak? Dobrze pamiętam?
No, coś w tym stylu.
Lecimy spokojnie.
Dobra. Jeny. Ale głupio zrobili tutaj tą granicę. Z tej strony. Dobra.
Dobra.
Ej, leć, leć, leć!
Ty z tej pierwszej broni rozwalałeś te pojazdy, czy nie?
E, nie. Tak, ale jak były blisko.
No bo na razie to nie mam szans.
Zabijaj.
Dobra.
Z jednej i z drugiej. Ja zmieniałem później.
Czekam aż, aż mi się przeładuje. Ej.
O nie, leć, leć, leć. Muszę manewrować, wiesz, trochę. No.
Leci, leci, leci.
Następny. <laughs> Weź spadaj z tym następny, co za...
Dobra, to już wiesz gdzie lecieć, nie w tę stronę co ja.
Nie wiem gdzie.
Nie wiem co strzelać.
Na razie będę sobie tu wędrował.
Gdzie?
Na wszystkich. Eee, eskortuj drużynę.
No. Tu gdzie spieprzyłem.
Tak. Szybciej idzie. Już tyle razy. <laughs> Nie?
Ta. Gdzie kurwa? Dobra, widzę.
Mam szybciej czy wolniej lecieć? Ja nie wiem.
Oj, wolniej w drugą stronę, bo
Musisz mnie... Dobra, obracam. Próbuję poziom trzymać.
strzel strzelam w te chaszcze. Dobra.
Oj, panie, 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 panie.
Dobra.
Tak lata, że...
Słucham?
Tak zacząłeś latać, że, że się bałem, że coś się dzieje.
Aha. Nie, nie, nie. E, zgubiłem. O, dobra. Już nie zgubiłem.
No gdzie, kurwa? Nic nie widzę.
Może się chowają, gra się zbugowała czy coś.
Jakiś jeden człowiek sobie. O.
Dobra. Pojazd.
Wiem.
Mm, pull up.
Czekam, aż się przeładuje.
Muszę zawinąć na sekundę.
Dobra. Kurwa, tak latasz, że
Musiałem zawinąć.
nie mogę wycelować.
Czekaj. Poczekaj, poczekaj.
Oj!
Byłem namierzany. Chyba. Albo nie, to ty, sorry. Dobra. Już zawracam.
Nie mogę.
Normalnie.
Za, za daleko.
Tego weź.
Za daleko.
Przed nami.
Raz, dwa. Dobra.
Dobra, zginął.
Ile jeszcze? Czego oni tam chcą?
Nie mam pojęcia, ja się boję. Ja się tu skoncentrowałem na... Oni chyba, nie wiem, na rękach chodzą. Na wszystkich kierunkach. Się okazuje, że z jednej strony.
I tam widzę jakiś helikopter, ale nie wiem, czy to nasz, czy nie.
No mieliśmy jakieś dwa, nie?
No.
Znaczy jeden.
Tak, oni tam będą chyba się ewakuować.
Jo, to są nasi.
Dobra, i spierdol tylko teraz.
No dobra. <laughs>
Ja może zacznę w nich strzelać. <laughs> Tak.
Uff.
Ty, a jeszcze będziesz musiał może dolecieć do jakiegoś punktu. <laughs>
Weź.
To było śmiesznie.
Dzięki za pomoc. I zderzenie.
Ej.
<laughs>
Jest!
Hell yeah, bitches. czternaście minut trzydzieści sekund. Dziękujemy, dobranoc, wreszcie, hurra i w ogóle.
Dziękuję.